Wszystko o próbach ataku terrorystycznego w Maczuliszczach.
Подорвал самолет.
Studio filmowe Ciopco prezentuje.
І ён і не можа ўжо быць выкарыстаны.
Na czym polegał błąd agenta Minera.
Мы его называли вообще аватаром.
Metodyka działalności uciekinierzy to narazić swoich.
Свинья ты.
Straszna porażka służb specjalnych albo dlaczego Służba Bezpieczeństwa Ukrainy to obecnie Służba Bezprawia Ukrainy. Zapraszamy do obejrzenia. Od momentu, kiedy agent SBU Mikołaj Szwec zaktywizował wybuch dronów na lotnisku w Maczuliszczach i do jego kryjówki siedziby pod Mińskiem włamią się funkcjonariusze, przejdzie około tygodnia. I z każdym nowym dniem w tym okresie Miner oddalał się od możliwości uciec z Białorusi. Tej specjalnej operacji SBU wykorzystała kilkadziesiąt osób, a także setki wrzutów w mediach, by ukryć swoją porażkę w Maczuliszczach. Echo której dotrze nawet do Kijowa i zacznie kosić pracowników SBU, aż po zastępcy kierownika resortu Aleksandra Jakuszewa. Więc co się stało 26 lutego, że pociągnęło za sobą dymisję generałów SBU? Dlaczego się im nie powiodło, a niektórzy już odczytują SBU jako Służbę Bezprawia Ukrainy?
Фамилия, имя, отчество.
Jak się pan nazywa?
Дата рождения.
Szwec Mikołaj Władimirowicz. Data urodzenia 1993 rok, 5 kwietnia.
1993 гражданство.
Obywatelstwo Ukraina.
Как вы здесь оказались полностью?
Jak się pan tu znalazł? Przy wykorzystaniu rosyjskiego paszportu przyjechałem do Rosji, a stamtąd już tu.
Кто организатор мероприятия, которое у вас сейчас идет?
Kto jest organizatorem przeprowadzonej przez pana akcji? Co pan uczynił na Białorusi?
Что вы сделали? Что вы сделали? Какой теракт вы совершили в Республике Беларусь?
Wysadziłem samolot. Gdzie? W Maczuliszczach.
Где?
Kiedy? 26 lutego.
Когда?
W jaki sposób pan to uczynił? Za pomocą dwóch dronów.
Как вы это сделали?
Kto był organizatorem tego ataku terrorystycznego?
Кто организатор этого теракта?
Pracowałem z SBU. Zaskoczony prawie nagi Mikołaj Szwec na podłodze domu w Borowlanach to obywatel urodzony w 1993 roku, nacjonalista posiadający także paszport rosyjski. Dokument otrzymał na Krymie, kiedy półwysep został włączony do Rosji. Potem z nim wyjechał do Kijowa. Po rozpoczęciu działań bojowych wstąpił do obrony terytorialnej i dość szybko został zawerbowany przez SBU. Dał zgodę na szkolenie w celu realizacji misji wysadzania w powietrze samolotów na terenie innych państw. Odbył konieczną próbę na wykrywaczu kłamstw i otrzymał pseudonim Gaspar.
To jest mój kurator, poznałem go w Kijowie, jest pracownikiem SBU.
Это мой куратор, с которым я познакомился в Киеве, с которым был все время SBU.
Как его зовут?
Jak ma na imię? Aleksander. Mówił, że Aleksander.
С вами постоянно находился один человек на связи из SBU.
Miałem kontakt tylko z tą jedną osobą.
Да, один и тот же, только один человек.
За время пребывания в Республике Беларусь постоянно с ним были?
Podczas swego pobytu na Białorusi pan przez cały czas miał kontakt z tą osobą.
Каждый день. Каждый день, за исключением последних 5.
Każdego dnia z wyjątkiem ostatnich 5. Ćwiczenia rozpoczęły się jesienią 2022 roku. Szwec dostał laptop z symulatorem lotu sterowanych dronów. Kolejny etap to realne loty na poligonie pod Kijowem z makietami granatów. Kuratorzy mówili, że misją Szweca może być dywersja w rosyjskim Engelsie na lotnisku z myśliwcami strategicznymi. W tym celu został wykorzystany poligon pod Boryspolem, maksymalnie podobny do rosyjskiego.
В течение месяца где-то учился, научился, сдал экзамены и дальше пошли уже практические занятия
Przez miesiąc się ćwiczyłem, nauczyłem się, zdałem egzaminy, później zaczęły się zajęcia praktyczne na poligonach.
на полигонах. Это было раза 4 примерно занятия с разными особами.
Pewnie ze 4 razy miałem zajęcia z różnymi osobami.
В аэропорту у нас,
Na lotnisku w Boryspolu, na poligonie wojskowym, w lesie, gdzieś w polu.
в военном полигоне, в лесу и где-то еще в поле, там, не помню, где это было. Да, и последний раз,
Ostatnie treningi były zbliżone do warunków bojowych.
последняя тренировка была уже приближена к боевым, но с муляжами. Уже дрон тот, что был,
Wykorzystywałem drony z atrapami.
летали с муляжами.
Jednak w grudniu Szwec otrzymał inne zadanie – Białoruś, lotnisko Maczuliszcze, wysadzenie samolotu nazywanego Oczyma Sił Powietrznych Rosji A-50U.
Мне уже примерно сказали, что мы должны делать.
Powiedziano mi, co mam uczynić, jeśli gdzieś pojadę.
В случае, если указали, намекнули на самолет, на ДРО, но где он находился, непонятно.
Powiedziano o samolocie, lecz gdzie jest, było niejasne, była to tajemnica.
То есть секретная информация была пока. Вот. И буквально там за, может быть, полмесяца до отъезда моего цель.
2 tygodnie przed moim wyjazdem powiedziano mi, jaki jest cel. Pokazano na mapie. Rozumiałem, że jest to Białoruś, lotnisko Maczuliszcze.
Было понятно, что это Мачулище, ну, аэродром Мачулище.
Szwec dostał osobliwy telefon komórkowy ze specjalnymi programami. Pozwalały zdalnie monitorować nie tylko działania agenta, ale i sytuację w reżimie fonowym. Oprócz tego na czyste komórki Szwec mógł instalować specjalne aplikacje szpiegowskie SBU, także je dostał. Na przykład przy połączeniu dwóch aparatów oprogramowanie pozwala automatycznie wydalić wszystkie dane przy niesankcjonowanym dostępie.
15 stycznia 2023 roku Szwec z dronami i pieniędzmi wyjechał z Kijowa do Warszawy. Białoruski radykał, który uciekł do Polski, Witalij Jakucik, uczestnik akcji protestacyjnych 2022 roku, przewiózł aparaty na Białoruś. Jednak Szwec od pierwszej próby nie trafił do naszego kraju. Na przejściu granicznym pogranicznik zauważył, że rosyjski paszport Szweca nie uprawnia do przekraczania granic. Agent SBU złamał instrukcję kuratorów, pokazał dokument narodowy, rozumiejąc, że inaczej nie ma szans, by dostać się do kraju. Grając w bank pokazał ukraiński paszport, który pozwalał na wjazd, lecz osoba zachowywała się podejrzanie. Białoruscy strażnicy nie dali mu takiej szansy.
Первое, что смутило, значит, это его просьба. Просьба не представлять нашей границы.
Pierwsze, co wywołało podejrzenia, to jego prośba nie stawić odznaki do paszportu o przekroczeniu naszej granicy, chociaż już miał odznakę pograniczników z przejścia granicznego w Bobrownikach,
Хотя, несмотря на то, что в его паспорте было свидетельство пограничника в Бобровнике, что, соответственно, не скрывало бы факта въезда в нашу страну. Пояснял гражданин это тем, что бежит от войны, планирует в будущем в связи с нашей отметки, то есть
co nie ukrywało faktu jego przyjazdu do naszego kraju. Tłumaczył to w taki sposób, że ucieka przed wojną, planuje w przyszłości powrócić do krewnych, więc od naszej odznaki może mieć problemy. Jego prośba nie została zadowolona.
его просьба, соответственно, была не удовлетворена.
Szybko SBU dla agenta sporządziło nową trasę Warszawa, Ryga, Psków. Przy przekroczeniu granicy rosyjscy pogranicznicy wyprowadzili Mikołaja Szweca z autobusu, kazali pokazać wszystkie posiadane paszporty. Ludzie w ubraniu cywilnym nawet przesłuchali Ukraińca, obejrzeli rzeczy i telefon. W wyniku po spłaceniu mandatu karnego z przyczyny braku rosyjskiego paszportu zagranicznego Szweca wpuszczono do Rosji. Autostopem dojechał do Pskowa, stamtąd do Mińska autobusem. Witalij Jakucik z Polski pomógł wynająć mieszkanie.
В ходе реализации оперативно-розыскных мероприятий было установлено, что с большой долей вероятности
Przy realizacji przedsięwzięć doszliśmy do wniosku, że istnieje bardzo wielkie prawdopodobieństwo udziału w przeprowadzeniu tej akcji także i sił specjalnych Polski.
данной акции об этом свидетельствует тот факт, что
O tym świadczy ten fakt, że brało w niej udział kilka osób, tzw. uciekinierów, którzy obecnie przebywają na terytorium Polski.
человек
Ci ludzie mają związek z kanałami zorganizowania dostaw na terytorium Republiki Białorusi dronów, zabezpieczenia dostania się terrorysty na Białoruś i przygotowania oraz realizacji tras ewakuowania po wykonaniu zadania.
Эти люди причастны к каналам организации поставки БО.
Mieszkanie było swego rodzaju sztabem. Szwec pod dokładnym kierownictwem SBU rozpoczął przygotowanie do ataku terrorystycznego. Materiał wybuchowy, dron, akumulatory i piloty sterowania został ukryty w schronisku w jednym z lasów pod Mińskiem.
Мне отправили координаты, фотографии, примерно опис описание
Nadesłano mi koordynaty i zdjęcie, opisanie tego, gdzie to jest, mam na myśli tekst.
текстовое описание. Я заказал такси, И поехал в ближайшее.
Zamówiłem taksówkę i pojechałem do najbliższego do tego punktu osiedla. Potem szedłem na piechotę kilka kilometrów.
Нашел этот схрон.
Dotarłem do schroniska. Wszystko włożyłem do plecaka i pojechałem z powrotem do mieszkania. Schowałem to i czekałem na telefon, kiedy zadzwonią, powiedzą, co mam z tym robić. Kuratorzy przynaglali akcję w Maczuliszczach należy przeprowadzić przed 21 lutego, ponieważ samolot według informacji SBU ma opuścić Białoruś. Za pomocą wideo przez telefon komórkowy Szwecowi podpowiadano, jak i co ma połączyć. Na każdym etapie realizacji tej operacji widzieliśmy, że zagraniczne służby specjalne są obecnie w jakiś sposób i w jakiś sposób kierują. Nazywaliśmy go awatarem, więc mówię, że każdy krok był uzgodniany. Otrzymywał instrukcje, przez cały czas montował. Montował drony w taki sposób, stawiał telefon, wkładał słuchawkę do ucha, więc wiedziano proces rąk. Mówiono tego nie dotykać, to połączyć z tym, z tym ostrożnie i tak dalej. Po zatrzymaniu i podczas pierwszych akcji śledczych doszliśmy do wniosku, że był kontrolowany na wszystkich etapach operacji przez zagraniczne służby specjalne. 19 lutego Szwec po raz pierwszy spróbował uruchomić dron. Aparat lotniczy reagował na zadania z opóźnieniem, nie od razu, sygnał zanikał, nie dało się podlecieć. Potrzebował retranslatora, by wzmocnić sygnał. Dostarczył go kolejny pomocnik Michał Dziomin, obywatel Białorusi, który często był na Ukrainie. Pozostałe Szwec kupił w sklepie budowlanym w Mińsku.
Я получил через
Otrzymałem w ciągu 5 dni paczkę z retranslatorem.
посылку с ретранслятором. Это маленькая плата с батарейкой.
To takie małe urządzenie z baterią pomaga wzmocnić sygnał.
Он служит как усилитель сигнала.
Idea polegała na tym, by znalazł się na wielkiej wysokości.
Идея была в том, чтобы его поставить как можно выше. Естественно, он усилил бы сигнал там в разы.
Wzmacniał sygnał, więc wszystko powinno było się udać.
Должно было все получиться. Получилось. Я получил усилитель, собрал его.
Otrzymałem retranslator, zmontowałem go w niedzielę, z tym wszystkim wyruszyłem, retranslator działał.
Ну, собрался совершить воскресенье с этим всем вместе. Транслятор сработал.
Rano 26 lutego Szwec przyjechał samochodem do Maczuliszcz. Na piechotę przez las dotarł jak najbliżej lotniska i wylądował dwa drony na kadłubie samolotu A-50U. Około godziny 10 na lotnisku zabrzmiały dwa wybuchy. Szwec zdążył załadować wideo do magazynu w chmurze. Jednak miał fatalny stan psychiczny, bardzo się spieszył, upadł i zgubił plecak ze sprzętem.
Подозреваемый в совершении террористического акта был нами установлен в тот же день, 26 февраля, и совместно с органами внутренних дел мы организовали комплекс неотложных оперативно-розыскных мероприятий, в результате которого нами было установлено, что гражданин Швец.
Podejrzany o dokonanie ataku terrorystycznego został przez nas wykryty w tym samym dniu 26 lutego. Wspólnie z organami spraw wewnętrznych zorganizowaliśmy przedsięwzięcia poszukiwawcze, w rezultacie których ustaliliśmy, obywatel Szwec dokonał tego ataku terrorystycznego w Maczuliszczach, został ewakuowany do Stolina.
Bardzo szybko w mediach pojawiły się dane o minerze, a SBU zaczęła rozdmuchiwać już operację informacyjno-psychologiczną. Po pierwsze, by ukryć się w cieniu, nie utożsamiać się z operacją, skierować akcenty na główny zarząd wywiadu Ministerstwa Obrony Budanowa się nie udało i pojawia się gumowy Azarow z stwierdzeniami, że wszystko to sprawa rąk fejkowych organizacji kilku zdrajców uciekinierów.
Да, это были участники плана «Перамога», белорусские партизаны, продолжатели рельсовой войны, которая проводилась в феврале-марте.
Tak, to byli uczestnicy planu Peramoga, kontynuatorzy wojny kolejowej, która miała miejsce w lutym-marcu ubiegłego roku.
Значит, они действительно находятся сейчас в безопасности, находятся в так называемом карантине, пока мы держим такое радиомолчание, так называемое.
Są w bezpiecznym miejscu, na kwarantannie, utrzymujemy radio milczenie, nie chcemy udzielać komentarzy.
Они не хотят давать пока никаких комментариев, но, в принципе, когда они будут готовы, мы, конечно же, сообщим, потому что
Ale w zasadzie, kiedy będą gotowi, poinformujemy. Liczne media ubiegały się u nas o te komentarze.
этими комментариями
Owszem, fantastyczne zeznania Azarowa chętnie wierzą i szerzą struktury utrzymywane przez zagraniczne służby specjalne, chociaż zdarzały się wypadki otwartego szydzenia ze strony, jak mogło się wydawać, kolegów od zdrady.
Ужо мяняецца як бы канцэпцыя.
Jest wersja, że wysadzili partyzanci, potem wersja Azarowa, że to byli nasi partyzanci, to plan Peramoga. To my, czy pan wierzy Azarowowi?
Вы не верите Азарову?
Не.
Nie.
Выгоднее, чтобы говорить, что это bypol всем троим.
Jest wygodnie mówić, że to bypol wszystkim trzem, sądzę, że tak będzie w przestrzeni publicznej.
А я думаю,
Mówić to nie pracować, mamy twierdzenia, że, cytat, uczestnicy ataku są już za granicą w bezpiecznym miejscu. Ludzie, którzy tego dokonali, są już w bezpiecznym miejscu. Tak, przebywają za granicą w bezpieczeństwie, lecz na razie nie udzielają komentarzy, chociaż już kolejka z mass mediów się ustawiła. No także cytat, uszkodzenia są tak poważne, że samolot dokładnie nigdzie nie poleci.
Гэты самалёт атрымаў пашкоджанні,
Ten samolot został uszkodzony, więc nie może być eksploatowany.
згодна з якімі ён не можа ўжо быць выкарыстаны.
I nagle samolot poleciał, a razem z nim poleciały, chociaż już na dół, wszystkie stokroć powtórzone stwierdzenia Azarowa o krytycznie uszkodzonym samolocie. I tu zaczęto krzyczeć o milczeniu strony białoruskiej, że zaprzecza wydarzeniu w Maczuliszczach. Chociaż w rzeczywistości takiego nie było, odmawiano, że samolot został zniszczony, że nie może latać.
Был уничтожен или критически поврежден российский самолет А-50У.
Został krytycznie uszkodzony lub zniszczony samolot A-50U. Eksperci twierdzą, że ten samolot nie może być eksploatowany do końca wojny. Będzie siedział do końca wojny.
В аэропорту Мачулищи под Минском взрывается самолет.
W Maczuliszczach wybuchł samolot. Technika została zniszczona.
власти испугались Это говорит о том, что, видно, эта информация не дает эфир.
W bypol opowiedziano szczegóły dywersji na lotnisku wojskowym Maczuliszcze.
То есть белорусская пропагандистская ТВ этот инцидент не комментирует.
Władze się przestraszyły i białoruska telewizja nie komentuje. Niech państwo czuje różnicę i uczy się czytać ukryte między zdaniami. Latający samolot to zabójczy argument dla wyżej wymienionych stwierdzeń. A skąpa informacja w tych dniach została podyktowana przez działalność operatywną, należało dojść po nitce do kłębka. I mimo prowokacji SBU zaczęli mówić, białoruscy funkcjonariusze zimną krwią pracowali na rezultat. SBU spróbowała skierować uwagę z incydentu w Maczuliszczach nieudanego agentu i rezultatów jego dywersji, zorganizując atak na obwód briański Rosji nacjonalistów. Oczekiwanego rezultatu to nie dało.
На протяжении всей операции мы понимали, что противник пытается нас дезинформировать.
Przez cały czas tej operacji rozumieliśmy, że przeciwnik spróbuje nas dezinformować i wiedzieliśmy to jako masowe wrzuty w przestrzeni informacyjnej.
И мы видели это массовыми вбросами в информационном пространстве, говорили о том, что участник совершения данного преступления уже эвакуирован с территории Республики Беларусь, что он находится в безопасности, но мы понимали, что это не так.
Mówiono, że osoba mająca do czynienia do dokonania tego zamachu już została ewakuowana z terytorium Białorusi, że przebywa w bezpieczeństwie, ale rozumieliśmy, że tak nie jest. Więc trwały poszukiwania.
Поэтому продолжали обыски и в конце концов подозреваемый был задержан.
I wreszcie podejrzewany został zatrzymany. To świadczy o tym, że algorytm działalności zagranicznej służby specjalnej jest znany, potrafiliśmy mu z powodzeniem przeciwdziałać.
Это говорит о том, что алгоритм работы иностранных нам известен, и мы смогли успешно ему противостоять.
Dalej pojawiły się w ogóle idiotyczne media fejki Azarowa, który nadal przekonywał, że to on, a nie SBU stoi za atakiem na samolot. Kiedy pojawiła się informacja o Szwecu, uciekinier zdrajca twierdził, że nie był wykonawcą już nieudanej próby ataku terrorystycznego na samolot, który mimo wszystko lata. Na Białorusi za to grozi kara śmierci? Tak.
Но в тюрьме.
Do więzienia nikt nie trafi, ponieważ wszyscy uczestnicy przebywają za granicą. Dalej było jeszcze ciekawiej. Siostra Mikołaja Szweca go poznała, jego zdjęcie, lecz odmawiała, że przebywa na Białorusi. 25-26 lutego był w domu. Trochę wyprzedzimy i porozmawiamy z bratem minera Wołodymyrem za godzinę do tego momentu, kiedy prezydent opowie o zatrzymaniu krewnego pod Mińskiem. Wołodymyr również kłamie, że Mikołaj jest na Ukrainie.
По поводу брата вашего.
Istnieje informacja, że został zatrzymany, nie wiemy, to pana brat czy nie. Co pan powie? Jak pan na to reaguje? W ogóle może pan powiedzieć, gdzie on jest?
Как на это реагируете? Ну и что скажете про брата? Где он вообще находится?
Nic o tym nie wiem, brat jest w domu.
Ничего об этом не знаю, брат дома.
Na Ukrainie w jakim kraju?
Он на территории Украины? Какой страны?
Tak, na Ukrainie.
В Украине он.
А созванивались с ним недавно? Ну, то есть это такая точная проверенная информация, не он.
Miał pan z nim kontakt? Tak, dzisiaj rano widziałem.
Да, вот сегодня утром его видел.
Tuż jak nie SBU zmusza krewnych Mikołaja Szweca do bezczelnego kłamstwa. Ale powróćmy do 26 lutego, co się naprawdę działo po ataku.
Куда я должен приехать, примерно, где я должен оставить машину, где должна меня ждать другая машина.
Gdzie miałem przyjechać, gdzie miałem zostawić samochód, gdzie na mnie miał czekać inny samochód, więc miałem w tym osiedlu porzucić samochód, wyjść na punkt, gdzie drugi samochód na mnie czekał i odjechać.
Я должен был бросить там машину, все. И выйти на точку, примерно на точку, где находится машина, которая меня ждет,
Kierowca, jak zrozumiałem, nie wiedział, dokąd jedziemy.
пойти на, ну, как я понял, не туда Ему там сказали какую-то крайнюю точку, в общем, в итоге оказалось не так.
Przyjechaliśmy na końcowy punkt, okazało się, że nie tam.
Были
Lotnisko szybko zostały wprowadzone dodatkowe zabiegi w sprawie bezpieczeństwa granicy państwowej Republiki Białorusi, co pozwoliło złamać pierwotny plan ewakuowania terrorysty na terytorium Ukrainy.
было сорвать эвакуации террориста
Więc zagraniczna służba specjalna wprowadziła dodatkowy plan dla niego.
Соответственно,
W celu zachowania jego bezpieczeństwa została zmieniona pierwotna trasa.
дабы обеспечить его.
Plan ucieczki od SBU to przybycie do wsi Swoboda. Szwec porzucił tam samochód, a na drodze Mińsk-Mikaszewicze go zabrał samochodem Michał Dziomin. Kuratorzy z Kijowa dali hasło i odpowiedź na spotkanie w Stolinie z Anną Jasutą. To wideo jej siostry ciotecznej Lidii Szaraj, kiedy spotykała go po przyjeździe.
Младшая сестра, ты роднее всех на свете.
Obywatelka Ukrainy da Mikołajowi Szewcowi klucz od mieszkania, gdzieś się skryje. Pomoże siostra, ale Lidia Szaraj nie będzie wiedziała dla kogo. Anna po prostu ją narazi, ucieknie z powrotem, mówiąc o chorobie dziecka.
Времени хотела приехать до меня. И что ты приехала ко мне, к Юре, сделала проблем мне.
Przyjechałaś, cóż ty narobiłaś, wpakowałaś problemy mnie, Jurija Daszkę, syn w wojsku, cóż narobiłaś?
Дашка, сын в армии, что наделала, что ты сделала? Как можно делать? Я тебя ждала столько времени, 3 года ждала.
Czekałem na ciebie przez 3 lata, byś przyjechała do mnie w gości, świnio ty.
Ты в гости ко мне приехала. Свинья ты.
В городе Столине нами была установлена гражданка Украины, которая прибыла
W toku realizacji niezwłocznych operatywnych przedsięwzięć w mieście Stolinie wykryliśmy obywatelkę Ukrainy, która przybyła do Stolina niedługo przed pojawieniem się tam Szweca, specjalnie w celu jego bezpiecznej ewakuacji na terytorium Ukrainy.
незадолго до появления там Швеца, специально для обеспечения его безопасной эвакуации на территорию Украины.
Podczas swego pobytu zdążyła przyciągnąć do przeciwprawnej działalności kilku obywateli Republiki Białorusi, w tym i swoją kuzynkę, która obecnie została zatrzymana i daje zeznania.
За время пребывания она успела втянуть в противоправную деятельность несколько граждан Республики Беларусь, включая свою двоюродную сестру, которая сейчас задержана и дает показания.
Chciałbyś się przypomnieć, że nieznanie prawa nie zwalnia od odpowiedzialności. Udział w takich ciężkich przestępstwach grozi poważnym terminem.
Хочется напомнить, что незнание закона может.
Przebywając w kryjówce za jakiś czas Szwec widzi przymusowe przeładowanie, oczyszczenie swego telefonu. To świadczy o tym, że jego wynajmowane mieszkanie w Mińsku znaleźli funkcjonariusze. Tam pozostał pierwszy telefon. Nieudana akcja terrorystyczna, załamany plan ewakuacji, sprzeczne informacje w internecie i przeczuwanie szybkiego rozwiązania spotkania z białoruskimi służbami specjalnymi doprowadziły Mikołaja Szweca do histerii. Zadzwonił do brata Włodymira, z którym rozmawialiśmy przez telefon, błagał nawiązać kontakt z kuratorem z SBU.
Соответственно, мы ехали тоже без связи. Ну, я конкретно ехал без связи.
Jechaliśmy bez komunikacji, wyrzuciłem swój telefon, zniszczyłem kartę SIM.
Как бы уничтожить телефон, сим-карты. И все. Дальше я слушался человека.
I dalej słuchałem człowieka.
Связи у меня несколько дней не было с моим куратором.
Nie miałem łączności przez kilka dni z moim kuratorem.
До Минска я не знаю.
Przywieziono mnie do Mińska, nie wiem jak się nazywa ta dzielnica, dom prywatny, gdzie mieszkałem.
Все, куда меня поселили? Человека того я больше не видел.
Potem już nie widziałem tego człowieka. Byłem tam przez 5-6 dni.
6, может, 5 дней. Где меня задержали,
Gdzie mnie zatrzymała, jak to się nazywa, służba specjalna, więc znalazłem się tutaj.
и я очутился здесь.
После того, как украинская служба поняла, что операция эвакуации
Po tym jak ukraińska służba specjalna zrozumiała, że ewakuacja Szweca na ich terytorium przez Stolin się nie powiodła, ponieważ zostały podjęte zabiegi w sprawie blokowania granicy państwowej, został realizowany scenariusz wyprowadzenia go do przedmieścia Mińska.
на территории Столина был реализован сценарий его
Podczas tego został zerwany kanał komunikacji z agentem. W wyniku zapanikował i poprosił o terminową ewakuację, ponieważ bardzo zależało mu na bezpieczeństwie.
во время ему
Samodzielnie nawiązał kanał komunikacji ze swym bratem, za pośrednictwem którego zwrócił się do kuratora z SBU i wymagał zachować jego bezpieczeństwo i ewakuować ze Stolina, po czym został potajemnie przewieziony do przedmieścia Mińska do jednej z siedzib związanej z uciekinierami.
канал связи, за счет чего он запаниковал и
Ukryć się Szwecowi pomogła jeszcze jedna uciekinierka z Białorusi do Polski, psychoterapeutka Jauchenia Toczyckaja. Agenta SBU przywiózł tam pewien jej przyjaciel Łopacin, także Białorusin radykał. I tu w tym domu w Towarzystwie Ogrodowym Gaj Brzozowy 1, Borowlańskiej Radzie Wiejskiej, ucieczka Mikołaja Szweca przed nieuniknionym finałem została przerwana.
Комитетом государственной безопасности во взаимодействии с МВД другими правоохранительными органами проведена масштабная специальная операция, в результате которой на явленный гражданин Украины Николай Владимирович, 1992 года рождения, предпринявший попытку совершения акта терроризма на белорусском военном объекте, аэродроме Мачулищи в Минском районе 26 февраля 2023 года.
Przez Komitet Bezpieczeństwa Państwowego we współdziałaniu z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i innymi organami ochrony prawa porządku została przeprowadzona specjalna operacja. Został zatrzymany obywatel Szwec Mikołaj Władimirowicz, urodzony w 1993 roku, który podjął próbę przeprowadzenia ataku terrorystycznego na białoruskim obiekcie wojskowym, lotnisku w Maczuliszczach w regionie mińskim 26 lutego 2023 roku.
В результате проведенных КГБ мероприятий установлена прямая причастность к организации теракта оперативного состава и руководства безопасности Украины.
W rezultacie przeprowadzonych przez KGB operacji kontrwywiadowych wykryto bezpośredni udział składu operatywnego kierownictwa Służby Bezpieczeństwa Ukrainy. Odkryto system werbowania własnych obywateli w celu realizacji aktów terrorystycznych na terytorium innych państw.
Открыта система вербовки собственных украинских граждан для совершения актов терроризма на территории иностранных государств.
Wykryto organizację przykrycia, szkolenia z wykorzystania ładunków wybuchowych, mechanizmy komunikacji, kierowania agenturą, wykryto i zlikwidowano kanały ewakuowania agentów.
Установлены организации прикрытия, использовавшиеся для подготовки обучения, изучены тактики агентурных приоритетов,
Działania śledcze pozwalają dojść do wniosku, że udział w przygotowaniu ataków terrorystycznych brały również służby specjalne Polski z tzw.
коммуникации и управления и ликвидированы каналы Агентов.
Białoruskich uciekinierów, którzy wypowiadają się za burzeniem ładu konstytucyjnego drogą przemocy, aktywnych uczestników wydarzeń sierpnia 2020 roku.
Личностные действия осуществлялись под воздействием идеологии терроризма, агитируют больше числа так называемых мирных приверженцев насильственного конституционного строя, активных участников событий августа 2020 года.
Operacja w sprawie poszukiwania i zatrzymania złoczyńców przechodziła przy bezpośredniej kontroli głowy państwa, który natychmiast rozkazał zamknąć granicę państwową i podjąć inne niezbędne zabiegi skierowane na wykrycie i przyciągnięcie do odpowiedzialności wszystkich, kto prowadził działalność terrorystyczną.
Операция по поиску и задержанию преступников происходила под непосредственным контролем главы государства, который незамедлительно принял решение о государственной границы и принять другие направленные на выявление привлечение к уголовной ответственности всех участников террористической деятельности.
W rezultacie została wykryta i zlikwidowana sieć agentury składająca się z obywateli Republiki Białorusi biorących udział w zabezpieczeniu działalności agenta terrorysty i jego legalizacji na terytorium Republiki Białorusi nieudanej próbie ewakuacji. Aleksandr Łukaszenka, nawet przebywając w Chinach, dokładnie obserwował wszystkie informacje o dochodzeniu w sprawie próby aktu terrorystycznego w Maczuliszczach. Operacja białoruskich funkcjonariuszy została przeprowadzona nie tylko operatywnie, ale wzorcowo, jako przykład pracy analitycznej. W rezultacie przedstawiciele bloku siłowego otrzymali nagrody.
Это блестяще проведенная операция. Совершенно невероятная, чтобы за каких-то 4-5 дней установить всех пособников и задержать. Найти их внутри студии.
To była wspaniała operacja. Kiedy państwo, analizując tysiące telefonów, negocjacji, spotkań i rozmów różnych draniów poza granicami naszego kraju, wykryliście go, po prostu wykryliście w gabinecie.
Анализируя тысячи звонков, переговоров, встреч и разговоров разного рода мерзавцев за пределами нашей страны и внутри нашей страны, вычислили.
Dwa punkty.
Вот просто вычислили в кабинете две точки. Когда вы зашли в эту точку, когда он лег на дно и ждал нового маршрута, его взяли первый
Kiedy zaszliście do tego punktu, gdzie się ukrywał i czekał na nową trasę, wzięliście go na pierwszym tym mieszkaniu.
Боровлянами в каком-то там особняке садового товарищества. Особняк садового товарищества.
Pod Borowlanami w jakiejś siedzibie, w piwnicy wydawnictwo z różnego rodzaju szmatami biało-czerwono-białymi oraz inną literaturą.
В подвале типография, какие-то всякие рода тряпками вышито прочей литературой.
Drań tam mieszkał.
Мерзавец проживал там. Можете сделать вывод, о чем я всегда говорил, что нам никогда нельзя успокоиться.
Możecie zrobić wnioski, o czym zawsze mówiłem, nam nigdy nie wolno się uspokajać.
Команды шли от SBU за границей, в данном случае откуда они связывались, в данном случае это врач, с мерзавцами здесь, и помогали ему прятаться, притом и на начальном, и конечном этапе нашей операции.
Rozkazy były nadawane przez SBU uciekinierom za granicą, w Polsce, stamtąd nawiązywali kontakt, w tym przypadku był to lekarz z draniami tutaj, pomagali mu się ukrywać, tak na początku, jak i w końcu naszej operacji. Szweca zatrzymano z ogromną liczbą dowodów, tak dla pracy z dronami, jak i innymi urządzeniami. Aktywnie zeznaje, zatrzymano ponad 20 osób, została wszczęta sprawa. Jej rezultatem, zgodnie ze zmienionym ustawodawstwem, może zostać kara śmierci. Natomiast dla SBU najwyższa kara to straszna porażka w białoruskich Maczuliszczach. Przykryć się zdrajcami nie udało. Intelektualna i operatywna walka z białoruskimi funkcjonariuszami została całkowicie przegrana. W Kijowie kierownictwo SBU ukarano, dowodem na to są dymisje generałów. Pomocnicy, którzy uciekli za granicę, w końcu dostaną to, co im się należy, niech nie wątpią. Jeśli kuratorzy ze Służby Bezprawia Ukrainy nie uczynią tak, by zniknęli na zawsze.